Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Jestem na kempingu Western Camp w Energylandii. Wczoraj pokazywałam Wam domek, w którym mieszkamy tutaj, w którym nocowaliśmy, a dzisiaj oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zdobyła dla Was kluczy do innych zakwaterowań. I tak za mną namiot Tipi, do którego Was zapraszam. Odwrócę kamerkę. Tu są namioty Tipi. Namioty Tipi są zamykane na kłódki, tak jak już wspominałam. Więc ja już sobie tutaj weszłam, nagrywałam jakiś filmik taki już porządny z kamerką i tak dalej, ale tak na szybko chciałam Wam go pokazać, więc chodźcie do środka. Namiot Tipi jest czteroosobowy. Są tutaj 4 łóżka. Na środku stół z krzesłami. Co ważne, poza tym, że namiot jest zamykany, bo dużo osób ma obawy, czy mu coś tutaj nie zginie, to są jeszcze 3 takie skrzynie, również zamykane na kłódkę. Czekajcie, postaram się Wam pokazać. Spore pojemne skrzynie, gdzie możecie swoje bagaże schować. I takie są 3 w rogach namiotu. Co bardzo istotne, ten namiot możecie zarówno ogrzać, jak i ochłodzić, ponieważ tutaj podpięta jest klimatyzacja i na wakacjach, jak tutaj będzie za gorąco w tym namiocie, to możecie sobie tutaj sporo schłodzić. A jak przyjedziecie i będzie chłodno, chłodne noce, to możecie sobie namiot ogrzać. Dlatego macie tutaj już na wyjście, każdy ma swój prąd, <laughs> jak żeby nie było kłótni, kto ma się podłączyć do ładowarki. Dodatkowo na wyposażeniu jest czajnik, kubki, jakieś tam kawa. Także namiot wygląda super. Jest naprawdę taki dopieszczony. Zresztą jak cały ten kemping. Pokażę Wam to wszystko na filmiku takim z tego kempingu, ale naprawdę tutaj jest taka dbałość o detale. Zresztą jak ktoś był w Energylandii, no to tutaj jest właściwie dokładnie tak samo. To wszystko jest tak dopracowane, że ja jestem po prostu zachwycona. Tak więc ja tu zostaję jako stara szamanka, ale może jeszcze mi się uda Wam coś dzisiaj pokazać ciekawego, także śledźcie grupę. Dozo!